Naszym dzisiejszym tematem będzie to, jak dbać o naszą energię. Jeżeli jesteś człowiekiem wysoko wrażliwym, to bardzo łatwo o to, żeby jakieś negatywne wiadomości, jakaś negatywna energia innych ludzi dotarła do Twojego pola energetycznego i przez co czujesz się po prostu źle. Dlatego musimy zadbać o to, żeby, żeby chronić tą naszą energię, żeby chronić e, energię, na którą tak mocno pracujemy, żeby była dobra i pozytywna. W dzisiejszym filmiku dam Wam kilka sposobów, pomysłów na to, jak możecie chronić tą swoją energię. Po pierwsze, musimy podnosić nasze wibracje. O tym filmik dodałam w poniedziałek, poprzedni filmik, więc żeby wejść w głębię tego, zapraszam Was do obejrzenia tego filmiku. Natomiast chodzi tutaj o to, żeby podnosić te swoje wibracje przez robienie czegoś, co daje nam szczęście. Następny sposób, który ja osobiście bardzo lubię, to oczyszczanie białą szałwią. Jest to coś takiego, co no, ludzie często mówią, że to pachnie jak w kościele. Szczerze nie wiem, czy to jest to samo, co oni używają, ale no, daje to takie poczucie, że się coś po prostu czyści. I z tego wychodzi właśnie taki dym. I chodzi o to, żeby każdy kąt mieszkania po prostu wyczyścić. Przy tym otwieramy okno, żeby tak jakby ta zła energia wyszła stąd. I ja sobie to zawsze lubię tak zostawić w jakiejś miseczce, żeby to, to się tak jakby wydymiło. Dla mnie sam ten zapach daje taką energię oczyszczenia. Nie każdy go lubi. Ja mieszkam z moim bratem, który tego bardzo nie lubi, więc mam nadzieję, że tutaj teraz nie wejdzie, bo będzie zły. <laughs> Ale jeżeli tego na początku nawet nie będziesz lubiała, a będziesz czuła, że, że coś ci pomaga, to i tak warto, myślę, żeby się przyzwyczaić do tego. Sama ta biała szałwia ma właściwości właśnie oczyszczające z tej takiej złej energii. Kolejny sposób na chronienie naszej energii to uziemianie się. W uziemianiu się chodzi o to, żebyśmy wyszli w naturę i najlepiej na boso stanęli na trawie i po prostu chłonęli tą energię Matki Natury. Jeżeli nie lubisz koniecznie chodzić na boso po trawie, może to być przytulenie drzewa, co, co też jest udowodnione, że daje nam dobrą energię. Jest to bardzo ważny proces chronienia swojej energii, bo dzięki połączeniu z naturą łączysz się z tą taką najczystszą energią, jaka istnieje.
Kolejny sposób, który jest naprawdę bardzo ważny, to połączenie z samym sobą. Wielu z nas myśli, że, że to, co potrzebujemy, znajdziemy na zewnątrz. Ale tak naprawdę to wszystko jest w środku w nas. Zawsze, kiedy poczujesz przypływ złej energii, zatrzymaj się. Skup się na swoim sercu, wejdź w tą przestrzeń tego serca, weź kilka głębokich wdechów i sobie wyobrażaj, jak każdy wdech to przypływ dobrej, pozytywnej energii, a każdy wydech to wydalenie z siebie tej złej energii, której wcale nie chcesz. Następny sposób to sposób bardziej zewnętrzny. Tutaj możesz znaleźć jakiś swój amulet, który będzie miał e, daną intencję chronienia cię. Amulety są używane w wielu kulturach, e, gdzie za zadanie mają chronić kogoś. Ja osobiście uważam, że to jest fajny sposób na to, żeby mieć takie poczucie, że, że obojętnie gdzie jesteś, obojętnie co się stanie, to coś cię pilnuje. Dla mnie takim amuletem to ten wisiorek. Jest to ważka z kamieniem księżycowym. Pamiętam, kiedy zobaczyłam ją pierwszy raz i poczułam takie mocne przyciągnięcie do tego, ale nie chciałam jej kupić. Wróciłam do domu bez niej e, i nie mogłam spać tej nocy w ogóle. Cały czas o tym myślałam. I następnego dnia musiałam wrócić i ją kupić. I od tego czasu zawsze jest przy mnie. Jeżeli nie na szyi, to zawsze mam ją gdzieś w kieszeni. E, mam po prostu blisko mnie. I oczywiście można powiedzieć, że tylko w mojej głowie. Pewnie tak jest. Ale jednak daje mi takie dobre, spokojne uczucie. Do tego wszystkiego oczywiście nie ma jednej dobrej odpowiedzi. To wszystko zależy od tego, jak ty się czujesz, co dla ciebie jest dobre. Dlatego tak ważne jest takie naprawdę głębokie poznanie siebie i, i zrozumienie, co, co dla ciebie i dla twojej energii jest dobre. Ale naprawdę musimy się chronić, ponieważ między nami niestety chodzą też wampiry energetyczne, gdzie zabierają, zjadają tą naszą dobrą energię. Nie wiem, czy kiedyś mieliście takie poczucie, ale yy, ja wcześniej miałam bardzo często tak, że nawet tak naprawdę nie musiałam z, z kimś rozmawiać, a, a czułam, jak po prostu wysysana jest ze mnie energia. I często też tacy ludzie nie są tego świadomi. Dlatego my świadomie sami musimy po prostu pracować nad tym, żeby dbać i chronić tą naszą cenną energię.